Kolejny dzień, więc lecimy z kolejnymi trzema buildami z P T R-u na sezon czwarty w Diablo cztery i dzisiaj będzie to Druid. I z Druidem są pewne mankamenty, ma bardzo dużo silnych buildów, może nawet część z was widziała, tutaj pokażę klip Roba, który z-, zadaje swoim druidem dwa miliardy obrażeń, ale ja powiem o jego bardziej ciemnej stronie, ponieważ druid jest bardzo mocny, jest bardzo fajny, ma bardzo dużo ciekawych buildów, nie tyle właśnie tutaj mocnych fizycznie, ale też mechanicznie ciekawych, które właśnie zobaczycie w wideo. Zobaczycie jak zawsze na start jeden taki typowy buildzik sezonu trzeciego. Takich właśnie buildów jak na przykład Lightning Storm, Stormclaw pod kostur, czy no właśnie Pulverize, którego zaraz zobaczycie. Te buildy wciąż działają, wciąż są fajne, ale jest to właśnie mankament druida. On potrzebuje unikatów. Naprawdę bardzo ciężko zrobić silnego druida bez unikatów, a przynajmniej porównując na przykład do mojego Bash Barba. Akurat barbarzyńcę robiłem jako pierwszego, druida jako drugiego i spotkałem się z taką lekką przepaścią. Druid naprawdę wymiata, kiedy macie nafarmione dużo unikatów, ale na przykład farmienie Dolmena, czyli właśnie na głaz przy huraganie, wymaga on Duriela. Potrzebujecie ryk Orkanu, musicie farmić Duriela. Na takie coś niestety nie miałem czasu na P T R-ze. Nie miałem też wyfarmionych maców z innych klas, aby móc to zrobić. No bo tak jak właśnie mówiłem, druida robiłem jako drugiego. Więc zarówno miałem problem, ponieważ musiałem zdobyć Temper Manuale, czyli te właśnie receptury do craftowania, no i przy okazji unikaty. I koniec końców udało mi się znaleźć hełm na misia oraz pierścionek na zmianę form. I dlatego właśnie też z tymi próbowałem coś wykombinować. Więc najpierw pod hełm misio, najbardziej znany <laughs> chyba build na druida ze wszystkich, spustoszenie. I wybrałem spustoszenie z tego powodu, że mamy właśnie Temper Manual, mamy ten crafting taki, że możemy zwiększyć obszar działania tego spustoszenia. I wydawało mi się to też mega ciekawe, że on będzie miał zasięg na cały ekran i będzie rozpierdzielał cały system. Już ten build z tą falą sejsmiczną robił zajebiste obrażenia, był fajnym buildem na levelowanie i pomyślałem, żeby pójść w tę stronę. Oprócz tego, że mamy lepszy regen zasobu, wiemy, że możemy mieć w butach, w zbroi i w hełmie, tutaj akurat miałem unikatowy hełm, ale możemy mieć w tych miejscach regen podstawowy na-, naszego zasobu. Tak po prostu jest to przyjemniejsza wersja obecnego istniejącego już buildu. Jest to dosłownie to samo, co było. Nie ma tutaj co kombinować, nie ma co tutaj słodzić, starać się nawet jakoś tutaj wow, jaki to jest nie wiadomo jaki fajny build. No jest to nie wiadomo jaki fajny build, chyba że grałeś już nim trzy albo cztery razy. No tutaj po prostu jest to wciąż mocny build, wciąż jest fajny. I jest też taki po prostu średni. Można zrobić ciekawsze rzeczy, można zrobić mocniejsze rzeczy. Jeśli chodzi o levelowanie, przejście takiego non-uber contentu, pewnie nawet się go da wyskalować w, w uber content level dwieście, a ja zamiast tracić czas na takie już znane mi buildy, chciałem iść dalej, potestować coś, coś innego, więc nie poświęcałem tutaj misiowi zbyt dużo czasu. Prędkość trzy na pięć, A O E trzy na pięć, single target trzy na pięć, no i przeżywalność trzy na pięć. Taki po prostu trójkowy build. Dość szybki, ma fajne A O E, ma dość dobry single target dzięki overpowerowi i też jest trochę wytrzymały, nie jest jakiś papierowy.
Po prostu dobry, ponadprzeciętny build, który sobie ze wszystkim poradzi. Nie ma szans, że zostanie w jakikolwiek sposób znerfiony, osłabiony, albo jakoś mu się dostanie po tyłku pod P T R-ze, więc na sezon czwarty, kto chce druida, będzie to pewny, sprawdzony typ. Ja jednak chcę wam pokazać coś ciekawszego i to będzie huragan. I tak z huraganu możemy zrobić osobny build. Tutaj akurat jedyny mankament jest taki, że potrzebujemy te recepty, żeby dobrze wyciągnąć cooldown reduction huraganu. Chcę wyciągnąć ten zasięg, rozmiar huraganu, przez co też widzicie, że on zajmuje prawie cały ekran. Tak postanowiłem, że skoro kurczę, mamy build pod huragan, to zróbmy z tego jeszcze bardziej leniwy build. I to jest Summoner z huraganem. Więc mamy wszystkie nasze summony. W związku z tym też w taki sposób się fajnie skaluje ten damage huraganu i więcej kompanów mamy, więc to nawet nie wiem, czy nie jest najlepszy sposób na budowanie tego buildu. Pewnie możemy się coś jeszcze pobawić z trucizną, ale ja zostawiłem go w taki sposób. Ważna sprawa, ten build właśnie nie ma unikatów. Wydaje mi się, że lepszym wariantem byłoby właśnie tutaj się zrobić pod truciznę też z wilkołakiem, na ryku arkanu, ewentualnie na zbroi pod wilkołaka. Możemy sobie tutaj coś pododawać jeszcze z pierścieniem z Varshana, ale ja tych unikatów nie miałem, więc zrobiłem taki build i szczerze i tak jestem z niego bardzo zadowolony. Może nie na jakieś tutaj uber farmienie, no bo tutaj głównie skalujemy to właśnie A O E i głównie skalujemy taki build do farmy, to jest taki właśnie build do farmy. Tak myślę, że jeśli to nie dostanie nerfów, to raczej każdy z was będzie chciał grać tym buildem. Na pewno jeśli będziecie wybierać druida na przyszły sezon, to ten build do farmienia na pewno będzie bardzo mocny. Wydaje mi się, że nie dostanie nerfów. Dziwne, jeśli by dostał nerfy. No ale właśnie widzicie, jest bardzo szybki, bardzo ładne A O E, no i przeżywalność jest w miarę normalna. Druidzi zazwyczaj mają fajną przeżywalność. Z chwilą, gdy się pojawi jakiś twardszy wróg, wysyłamy kompanów, też sobie z tym fajnie radzą. Więc jeśli chodzi o prędkość, cztery na pięć, obszar działania również cztery na pięć, single target, chyba najniżej ze wszystkich buildów jak na razie, półtora na pięć. No tutaj myślę, że myślę, że potrzeba po prostu unikaty wpakować do tego buildu i będziemy ten fajny single target, już sobie lepiej z tym poradzi. I przeżywalność trzy na pięć. Bardzo fajny build, bardzo przyjemny. Trochę zbyt leniwy jak dla mnie, jeśli lubicie leniwe buildy, tak zwane one button buildy, albo właśnie coś takiego spokojniejszego, to też się śmieję, że to jest build na konia. Możemy sobie odpalić tornado, wejść na konia i jechać i to tornado wciąż się utrzymuje, więc jest to też pierwszy w Diablo cztery build na konia, który działa. To też taka, taka śmieszna rzecz, ale do farmienia jakiegoś tam otwartego świata, do farmienia Helltide'ów zwłaszcza, bardzo fajna sprawa, polecam spróbować. Jeśli ten build nie dostanie nerfów, to pewnie właśnie zrobię do niego już taki pełniejszy poradnik. Ale Rank jeden, to co mi się najbardziej podobało, to już też w pewien sposób sprawdzony koncept na Landslide'a, ale w związku z tym, jak tutaj Blizzard też trochę zaczął ruszać w stronę zmiany form, to jest trochę problem druida. Mamy ciągle albo build na misia, albo build na wilkołaka, albo buildy na człowieka.
Tak teraz warto się zainteresować czymś. Ja na przykład zrobię tutaj build, który gra i misiem, i wilkołakiem naraz. Pod unikat Zenit Łowcy, po to, aby ciągle nasza szarża niedźwiedzia, która wywołuje landslide, osuwisko, mogła się resetować. Z chwilą, gdy zabijemy wroga ze shreda, z rozszarpania, nasza kolejna zdolność niedźwiedzia nie ma cooldownu, więc lecimy tą szarżą, skaczemy do wroga shredem, zabijamy go, znowu szarżujemy, znowu, znowu i mamy przez to też bardzo szybki build. Mamy dużo obrażeń z tego połączenia Poisona z ziemią, jest to też dość już można powiedzieć stare połączenie, ale wciąż bardzo mocno działa. Ta interakcja też jest bardzo ważna, że używamy Earthen Mighta. Potęga ziemi jest to specjalna ta pasywka druida, dodajemy sobie aspekt, który powoduje, że umiejętności wilkołaka są umiejętnościami burzy dla tej umiejętności, dla tej pasywki. Umiejętności niedźwiedzia są tak jakby traktowane jako umiejętności ziemi dla tej pasywki. I też atakują z tym shredem, bo nasz shred nie zadaje zbyt dużo obrażeń, ale ten shred może wywołać osuwisko, które my właśnie skalujemy na obrażenia i dzięki temu też robi fajny damage. Nie aż taki fajny, żeby ten build miał zbyt duży single target. Tutaj zwłaszcza na bossa widać na koniec, że bez tych resetów trochę mamy lekki problem z obrażeniami. Ale przypominam, też ten build nie był minmaxowany. Ale też przypominam, ten build nie był aż tak bardzo minmaxowany, na pewno da się z niego wyciągnąć o wiele więcej. Trochę, trochę właśnie mi szkoda, że nie miałem tyle czasu na druida. Tak jak widzę po innych twórcach, tutaj zwłaszcza buildy pod głaz. Szkoda naprawdę, że nie miałem czasu zrobić buildu pod głaz. Dzisiaj już y, kończy się P T R. Dzisiaj będziemy już robić takie ostatnie testy w związku z tym, co jeszcze mi zostało do sprawdzenia, jeśli chodzi o mechaniki gry. A z drugiej strony tamten build jest naprawdę bardzo, bardzo mocny, więc może dostałem takiego nerfa, że się nie będzie nim grało i nie będę musiał się na, nad nim zastanawiać. <laughs> Więc no, jak będzie okazja, to zrobię jeszcze ten build pod głaz, jakiś tam właśnie albo z Dolmen Stone'em, z unikatowym amuletem, albo tam w tej jakiejś formie pod Poison, zobaczymy. Mówiąc o Landslide, prędkość cztery na pięć zasłużone, trzy na pięć A O E, bardzo fajny single target, niestety dwa na pięć, trochę problematyczny jest ten single target właśnie bez tych resetów i przeżywalność trzy na pięć, jak taki każdy średni druid, przeżywalność jest w miarę spoko. Na sam koniec oczywiście macie planerki do wszystkich tych buildów, co tam akurat wymyśliłem. Przypominam, nie są one zminmaksowane. Zazwyczaj poświęcałem sobie tak do dwóch, trzech, nawet czterech godzin maksymalnie na build, no żeby się wyrobić z tymi wszystkimi. Ja na P T R-ze łącznie zrobiłem buildów jakieś dwadzieścia, dwadzieścia dwa nawet można powiedzieć, więc to w tej skali pokazuje, że już i tak chyba spędziłem na P T R-ze z pięćdziesiąt godzin, jak nie więcej. Czemu Kondyss nie zrobisz tego buildu? Czemu nie zrobisz tego buildu? Czemu nie, nie zrobisz tego buildu? No moja doba ma dwadzieścia cztery godziny niestety, więc też tutaj każdego buildu sprawdzać, zwłaszcza jeśli chodzi o, o te unikaty. Tutaj troszkę, troszkę ten balans druida odchodzi, bo na przykład Lightning Storma robić bez rękawic naprawdę nie ma sensu. Ja tych rękawic nie wydropiłem, więc też nie ma powodu, żebym ten build robił. Wydropiłem kostur staruchy, żeby sobie zrobić Stormclawa, ale z drugiej strony nie miałem ryku Orkanu, więc też ten build byłby naprawdę taki niedopracowany, taki widać, żeby, żeby coś w nim brakowało. A na pewno byłby fajny, na pewno byłby fajny, na pewno Stormclaw będzie fajnie działał, na pewno będzie bardzo mocny na, na przyszły sezon, o ile jakichś większych nerfów nagle teraz po P T R-ze nie dostanie, a nie powinien.
Więc no, Druid troszeczkę mnie wnerwił, też że potrzebuję tyle unikatów, tyle tych temperów, bo też jeśli chodzi o szukanie tych materiałów do craftowania, to też jest tym problem. Ale zobaczymy, też tutaj feedback oczywiście ze wszystkim będę wysyłać. Może będzie tak, że te temper manuale do craftowania będzie łatwiej zdobyć. Na levelowaniu, z tego co widziałem, to testowałem sobie już levelowanie, to jednak te ma- manuale fajniej dropią. To jest może problem P T R-a, że musieliśmy wydropić tak jakby już tę legendarną wersję tego crafting materiału, tej receptury. A na levelowaniu w miarę te pierwsze fajnie dropią. Jak doszedłem do World Tieru trzeciego moim barbarzyńcą, to już większość miałem. Bardzo szybko na przykład znalazłem ten temper manual pod Bash Cleave'a, więc mogłem sobie tym bash buildem levelować, czego się nie spodziewałem. I ten bash build jest naprawdę bardzo mocny na levelowanie. Ale o levelowanie będzie osobny film, tutaj już nie przedłużam. Trzymajcie się, miłego dzionka, heja, bajo, papa. Na koniec filmu jeszcze planer. Cześć!